Witajcie, kurwa. Bez ryby. Chłopaki.
Pobudka jak ta lala.
To znaczy się, ja też miałem o czwartej miałem branie.
Miałeś branie?
No.
I co?
Pi.
No mówię, że masz branie, zobacz jeszcze jedno na tym kiju. Albo, albo żeśmy tą krążelami szukali, ruszali. No wysiadaj, wysiadaj. Bo ja muszę się zasikać.
Pi. Pi. Wybiegłem, kurwa.
Niestety chciałem powiedzieć, że była przed chwilą rybka, holowaliśmy. Yy, ryba prawie dociągnięta do, tutaj do pasa grążeli. Yy,
No i koniec.
wypłynęliśmy po rybę, żeby ją wyciągnąć tutaj za grążelami. Niestety ryba zaplątała się o kapelon. Zrobił się przegub, ryba poszła w lewo. Zanim dopłynęliśmy, odhaczyliśmy z grążeli plecionkę. Ryba się spięła.
I Bóg za.
Fajny ryb, fajny.
Murzynek.
Jeszcze troszkę zielska.
Dopniemy go od razu. Coś za... To nie mam szans. Ale go przypięło gdzieś z boku?
Mhm.
Klasycznie za wąs? Mhm.
Nie klasycznie, <laughs> hardkorowo.
W bok wpięty fest, co?
Poczekaj. I w bok, i przez pysk. Dwa razy. Tu.
Dlatego siedział sobie spokojnie.
No wiesz, on tak trochę, trochę się nawalczył chłopak, nie?
O. Ale jest taki ty, jednak pracował cały czas na kiju, widziałeś tego?
A pod, pod
No, chodzi, chodzi, chodzi.
No.
wyspą był.
Uciekł, uciekł tam.
Musiałem go, wiesz, <laughs> piątka na silniku i go wyholowałem z tego.
Razem z wyspą przeciągnął.
Ja mówię, strzałów, tak, plecionka mi wchodzi pod, do wody, a strzałówki nie widać, nie? Idę do Grześka. Trzy zestawy u niego wymienimy na, na nowe. Takie żeśmy porobili mu ostre haki, nowe kombinacje. Idziemy wywieźć.
Teraz wyglądasz jak choinka karpiowa.
Tak na poważnie, no to zobaczymy, czy to coś pomoże
Grześkowi.
Grześkowi.
Także mamy kolejny dzień zasiadki. Jest piątek, godzina szesnasta. Wczoraj zaczęło brać. Bardzo się z tego powodu cieszymy. Od godziny osiemnastej do dzisiaj rana udało się zrobić cztery brania. Dwa wyjęte, dwa niestety spięte.
Czyli pół na pół.
Także jesteśmy dobrej myśli, że dzisiaj wieczorem, jutro rano, jeszcze mamy dwie nocki przed sobą, że, że coś połapiemy.
No.
No i...
Trzeba zaznaczyć, że brania miał tylko i wyłącznie Wojtek.
Co tu jeszcze?
Nie, czekaj, brania mieliśmy my wszyscy.
No tak, miałem branie.
Miałeś branie? Ja miałem branie, a Wojtek miał dwa.
Miałem branie.
Dwa czy trzy miałeś branie?
Ale branie na wędkę czy tam pod wiatą?
Nie, nie, na wędkę, no nie, no było i
Nie, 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 nie. Nie, branie mieliśmy wszyscy, tylko że z tych brań Wojtek wyholował dwie ryby.
dwie ryby, no. U mnie hanger się opuścił, nie, bo branie było, nie.
Ja znowu zlekceważyłem.
No.
Oczywiście nie, nie było to związane z wiatą. Po prostu miałem dwa, trzy piknięcia. Powiedziałem, że jest to lin, druga w nocy. Mówię, yy, przez nie chciało się wyjść, wypłynąć, mgła, deszcz padał, bo musimy zaznaczyć, że dopiero przestało padać, nie?
Nie chciało się po prostu wypłynąć.
No i, i okazało się, że to był karp, bo rano popłynąłem, był zaplątany w dużą ilość roślinność, w trakcie od, o, odciągania roślinności się wypiął. Zresztą mieliśmy ten sam przypadek tutaj przy tych grążelach troszeczkę, nie?
No ja mogę powiedzieć, że testuję dwa zapachy i mi się sprawdziło właśnie tutaj też na słodko, bo wszyscy tutaj, znaczy większość ludzi, którzy, która tu łowiła, mówili, że śmierdziele się tu sprawdzają. Ja na jedną wędkę łapię na słodko. Słodka pomarańcza podpięta gumą Donald. No i dwa brania na to udało mi się tu zrobić, a kolejne dwa na, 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 na śmierdząco.
No w tej chwili będziesz wywoził jeszcze jedną wędkę.
No jedną tą środkową przewiozę, bo ona leży już chyba dwa dni. Nic się tam nie dzieje i zobaczę co tam, jak to wygląda.
No, przed chwilą, przed chwilą wywiozłeś ty.
Ja na ten moment wziąłem z Wojtkiem, przy pomocy Wojtka, żeśmy tam w tej części zbiornika,
Ale zmieniłeś jakieś miejsca? Nie, zostawiłeś te, co były.
to znaczy się troszeczkę żeśmy
Zmieniliśmy.
Zmieniliście jedno.
zmienili. Jedno tu spod kamery żeśmy wzięli, przestawili tam, gdzie, gdzie żeśmy widzieli wcześniej rybę i, i dwa na słodko też.
Gdzie indziej. Ale zauważyliście, że jak żeśmy jeszcze obserwowali kamerę, że wczoraj się liny też ruszyły?
Mhm, mhm.
Tak.
Czyli to jest, to jest jakiś znak, nie? Jeżeli lin zaczyna żerować, to powoli za nim zaczyna karp. Zresztą musimy zaznaczyć, że mamy tak ogromny niż, Bo było tydzień temu w całej Polsce lało. Spodziewaliśmy się i zapowiadali ładną pogodę. Okazuje się, że mamy tak niski niż, mamy barometr. Jest tak ciśnienie mocno spadło, że no.
dziewięćset osiemdziesiąt jest na ten moment.
I dziwię się, że w ogóle przy takim ciśnieniu coś tu się ruszyło, nie?
Na ten moment.
No. No, także...
Zestawy położone, jeszcze tylko teraz Wojtka i,
No ja wywiozłem rano, ruszać ich nie będę. Wojtka zaraz wywieziemy tą jedną sztukę. No i znowu Wojtek nam w nocy szkołę da chyba.
no, i jesteśmy dobry. No, kochany.
<laughs> Nie?
<laughs> Kochany, ja mu zestawy poprzesuwałem. <laughs>
Ja, ja widziałem, widziałem. Nawet, nawet siedziałem przy kamerze i was nagrywałem.
No, także
Ukryta kamera była.
bądźmy dobrej myśli.
No, a jeszcze taka ciekawostka, jak ryby nie biorą, to jest, jeżeli jesteśmy tutaj na Barducie w sezonie, kiedy rosną grzyby, to można fajne prawdziwki tutaj znaleźć, bardzo ładnie rosną.
Ale już dwa są, nie? Ładne.
Są, za, za chwilę pójdziemy, pokażemy, fajne lasy, super sprawa.
Wojtek dwa prawdziwki, a ja trzy kozaki. No.
Alternatywa, jeżeli nie ma brań. Dobra, idę robić, idę robić przypon i wywieziemy to.
Jeś, jesienią.
Przypon i...
No a ja przyszykuję może pelet, to wieczorem może sobie nie, nie będę wywoził, ale lekko podsypię peletem. Tylko boję się, że znowu tej płoci zejdzie się, nie? Ale zobaczymy, co się będzie działo.
Dobra.
No, dobra, do roboty.
Grzesiu, do roboty.
Opinie są dwie. Po pierwsze, są ci, którzy mówią, że raport był rzetelny i odpowiadał na najważniejsze postawione pytania, ale jest część rodzin, która już wcześniej zgłaszała oczywiście wątpliwości dotyczące tego postępowania, które już dzisiaj...
W ogóle najgłębiej jak jest?
Co, Wojtuś, już uwiązałeś?
No.
Pokaż, coś ty wykombinował, bo widzę, że kombinujesz.
No takie przypony tu łapię.
No, czyli praktycznie, teoretycznie żadna matematyka. Nawet nie używasz chyba koszulek, nie?
Nie, nie, nie.
Termokurczliwych.
A śru-, śrucinę tu jeszcze daję, nie? Już, już zagadałeś mnie i w tym miejscu jeszcze śrucina.
Aha. Ale to, to z powodu tego, że masz pływaki, nie? Żeby się hacz, tak?
Zawsze daję.
Zawsze dajesz?
No. Żeby jak karp podniesie pysk do góry, jeszcze nie wypluje kulki, to żeby ta śrucina mu na dół pociągła.
Aha, żeby się obrócił haczyk.
No, no.
No, bo, bo te obrócenie też powoduje, jak jest koszulka termokurczliwa wygięta w ten sposób.
Mhm.
Dlatego ja poszłem ci ten wodę, nastawiłem na kawę i mówię, od razu przyjdę ci powiem, a ty nie używasz. No może wiesz, ja też uważam, że co proste, to jest chyba najlepsze w tej chwili. Co to za pleć?
No i na wszystkich, na wszystkich zestawach, na, na wszystkich wędkach łapię właśnie na bałwanki.
Mhm. No to ja też na bałwanki łapię. Znaczy nie, na, jedną noc miałem same pływaki, ale się nic nie działo. Dałem wszędzie bałwanki. No i pozwoliłem sobie jedną kulkę od ciebie wziąć. Bardzo mi się ta Donald podoba. Zapach mi się podoba i chyba na to miałeś parę brań.
No dwa brania na to zrobiłem. Pisz, różnie piszą, różnie gadają.
Nie, a co, a co to za, a co za, no, a co to za plecionka?
Wiesz, to jest zwykła, zwykły whirplash. Siedemnastka.
Aha, czyli to jest to, co, co, co masz na kołowrotkach.
Mhm. Tylko tam mam grubszą, tu mam troszeczkę cieńszą.
Mm.
I ja zawsze, jak wiesz, łapiemy w takich trudnych warunkach, zresztą widziałeś, jak ten hol, jak się skończył tego karpia dzisiaj rano, nie?
No to tu wszędzie jest ciężko tutaj, no.
No, no to, no to w takie ciężkie warunki nie, nie daję żadnych, żadnych fluorokarbonów, żadnych, jak powiedzmy tam plecionek.
No ja, ja wtedy, pamiętasz, próbowałem pierwszą noc, drugą noc na haki bezzadziorowe, nie? I też się wystraszyłem, jak zobaczyłem, że się zbiera ta roślinność. No i dobrze, że z Bartkiem żeśmy rozmawiali na, na czas filmu, zezwolił nam używać mikrozadziory, nie? I, i to już dużo powoduje, że ten Karp się trzyma tego wszystkiego, nie? No to, no to ciekawie, no. Zresztą ja, ja plecionki używam Krystona Gold, ten, tę szczałówkę taką, z taką, kurczę, z, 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 z rdzeniem, nie?
Z rdzeniem ściąganym. Mhm.
Taką, kurczę, nie? Ale to, to
No ale to musisz mieć gruby, tam dwadzieścia pięć trzydzieści pięć L B chyba, nie?
trzydzieści pięć L B używam, nie?
No, no, bo to na te warunki takie to, to strzelają takie dwadzieścia L B.
No, no, no. No. Ta, tym bardziej, że łowimy na plecionkę, ale choć mam amortyzator, nie? Ja mam chyba z dwanaście metrów żyłki nawinięte, nie?
No ale wiesz, jak ta ryba wejdzie pod tą wyspę pływającą, to wiesz, ile tam jest zaczepów.
A widziałem, widziałem jak kołki. Zresztą ja jak tutaj byłem sam, to tam e, kiedyś, znaczy może pokażemy, jakiego, jaką koronę wyjąłem razem z karpiem, nie?
No.
To też troszeczkę jest ryzyko, bo ten karp się trochę kaleczy od te gałęzi, od te krzaki, no ale coś za coś, mówi się trudno. No.
Pomożesz mi? Ja z Grześkiem popłynę.
To ja zostanę na brzegu, wy z Grzesiem popłyniecie, a ja będę...
Bo Grzesiek chciał zobaczyć tą zatokę, jak to wygląda z bliska, bo jeszcze tam nie był.
Może zobaczycie te karpie, co się wygrze...
No właśnie, no zobaczymy.
wygrzewają się. No może się będą wygrzewać.
No, znaczy one się nie wygrzewały, tylko one tam były po prostu, tam sobie pływały.
Mhm. No nic, zobaczymy. Ja dalej się trzymam tych swoich miejscówek. Zobaczymy, te wasze na razie są lepsze troszeczkę.
Dobra.
Dobra.
Wojtek!
Wojtek, Wojtek, chodź, chodź.
Co jest?
Wojtek jest!
Jest, jest.
A myśmy wywozić. <laughs> Dawaj, płyniemy. Podbierak. Oj, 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 oj.
Płyniesz z Grzesiem? Ale ci idzie.
Oj, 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 oj.
Z Grzesiem płyniesz?
Oj, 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 no. Patrz co robi.
Dobrze, dobrze idzie. W tą stronę ma iść.